Prezes Instytutu Pamięci Narodowej Janusz Kurtyka w kontrwywiadzie RMF. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Rozczarowany putinowską wizją historii?
Ja myślę, że trzeba oceniać realistycznie to, co powiedział pan premier Putin. Myślę, że uczyniliśmy mały krok do przodu, chociaż nie było też żadnych zaskoczeń.
Ale ta ocena realistyczna budzi w panu radość, że Rosjanie mają taką, a nie inną wizję historii, czy jednak rozczarowanie?
W dalszym ciągu wielkie obawy i wielkie rozczarowanie, bowiem to nie jest wizja historii, tylko wizja tego, w jaki sposób propagandowo można wykorzystywać historię.
Trochę było tak, że Putin robił krok do przodu i chwilę potem krok w bok. Jak mówił o
Właściwie jedynym krokiem do przodu dla mnie jest postawienie przez pana premiera Putina znaku, rosyjskiego znaku zapytania przy pakcie Ribbentrop-Mołotow.
ta rosyjska prawda, rosyjska wizja 1939 roku pańskim zdaniem ma wiele wspólnego z prawdą?
Nic.
Nic?
Nic.
Czyli kłamstwo? Jedno wielkie historyczne kłamstwo?
Czy jest to jedna wielka historyczna manipulacja, która ma uzasadnić pozycję Rosji w historii, bo Rosja należała do obozu państw zwycięskich i z całą pewnością obok Stanów Zjednoczonych była największym zwycięzcą II wojny światowej. I chodzi o to, żeby ten fakt bycia w obozie zwycięzców został uwypuklony, natomiast pierwsze 2 lata udziału w wojnie po stronie sojuszu z Hitlerem zostało zatarte.
Czy to, co mówił Putin według pana, no mimo wszystko, choć odrobinę jednak zatarło to fatalne wrażenie, jakie mieliśmy po tym propagandowym obrazie, jakie malowały rosyjskie agendy rządowe i rosyjskie media przez ostatnie dni?
Znaczy, z pewnością ta propagandowa ofensywa stworzyła korzystne tło dla wystąpienia pana premiera Putina,
To znaczy cieszyliśmy się, że już nie mówił tego samego.
że nie mówił tego samego, a poza tym myślę, że powinniśmy pamiętać o pewnym skomplikowanym wewnętrznym rosyjskim kontekście, mianowicie ta propagandowa ofensywa być może bardziej była związana z obozem prezydenta Miedwiediewa niż z obozem prezydenta Putina.
Myśli pan, że Putin i Miedwiediew to dwie różne wizje historii, dwie różne wizje polityki?
Nie, myślę, że to jest wizja historii podobna, ale jeżeli istnieją przyczyny wewnątrzpolityczne, które różnią te obozy, mówię jeżeli, to historia również będzie używana propagandowo.
Czy było coś takiego, co usłyszał pan wczoraj z ust Putina i zapaliła się w panu w głowie taka czerwona lampka ostrzegawcza? To kłamstwo, to jawne kłamstwo, Putin mija się z prawdą i robi to celowo.
Znaczy, nie, to nie było przemówienie, gdzie były jawne kłamstwa. To było przemówienie, gdzie manipulowano historią. Myślę, że przywódca takiego kraju wielkiego jak Rosja nie może sobie pozwolić na jawne kłamstwa w oficjalnym wystąpieniu. To raczej było przemówienie pełne przemilczeń, pełne takich mielizm, gdzie nie powiedziano tego, co powinno być powiedziane.
A czy rzeczywiście jest tak, że są jakieś polskie archiwa, które są zamknięte dla Rosjan?
Nie.
Znaczy te sprzed 1939 roku?
Nie, nawet archiwa Instytutu Pamięci Narodowej.
Bo Putin mówił, że dobrze, my otworzymy swoje archiwa, ale wy otwórzcie swoje. To o czym on mówił?
Wszystkie, no to jest jakaś pułapka, w którą pan premier Putin dał się wprowadzić swoim doradcom. Wszystkie archiwa polskie są maksymalnie otwarte.
A czyj ton polemiki ze słowami Putina wydaje się panu odpowiedniejszy? Ten, który prezentował wczoraj prezydent Kaczyński, czy ten spokojniejszy z większą dozą takiego spokoju premiera Tuska?
Nie będę w żaden sposób oceniał przywódców naszego państwa. Myślę, że obaj
Ja nie mówię o przywódcach, ja mówię o tonie ich polemiki.
to jednak byłoby ocena. Ja chciałbym jednak zwrócić uwagę na niezwykle interesujące przemówienie pani kanclerz Merkel i pana premiera Fillona.
A czy prezydent, zestawiając Katyń z Holokaustem, powiedział pańskim zdaniem o jedno zdanie za dużo?
Myślę, że to było ludobójstwo, ale nie Holokaust. Tak bym to ujął.
Bo niemieccy Żydzi już protestują, mówią, że to było niestosowne, że nie na miejscu. Prezydent powinien się jakoś z tego wycofać?
Nie będę radził panu prezydentowi żadnych kroków. Jednak ja bym wprowadził takie semantyczne rozróżnienie ludobójstwo i Holokaust.
Prezydentowi nie będzie pan radził, a premierowi pan radził? Na ile to Instytut Pamięci Narodowej ukształtował to, co mówił w Gdańsku premier Donald Tusk, bo spotykał się pan z premierem.
Mam nadzieję, że działania Instytutu Pamięci Narodowej, które staraliśmy się intensywnie podejmować od 2 tygodni, w jakiś sposób ukształtowały i wystąpienie pana premiera, i wystąpienie pana prezydenta przez sam fakt obecności w obiegu publicznym tego, co mówiłem ja, czy inni przedstawiciele Instytutu.
Ale na ile premier się pana radził?
Daruję pana, ale to była wewnętrzna narada. Myślę, że jedyną osobą, która może powiedzieć, co się działo, może być pan premier.
A czy ustalono, że jedyną polską reakcją na to, co mówił wcześniej wywiad rosyjski, będzie pański list i list szefa agencji wywiadu do Rosji, czy będą jeszcze, czy do swoich odpowiedników, czy będą jeszcze jakieś inne kroki?
Czy ja nie wysyłałem listu do swojego odpowiednika, bo takowego w Rosji nie ma. Ja po prostu wystąpiłem z oświadczeniem.
Znaczy szef agencji wywiadu wysłał list do swojego odpowiednika, a pan wysłał list otwarty.
Tak. Czy celem mojego oświadczenia było podsumowanie dyskusji oraz podsumowanie tego, jak ocenia rosyjską propagandę Instytut Pamięci Narodowej.
Będą jeszcze jakieś dalsze kroki?
Tak, nasi historycy będą starali się po pierwsze szczegółowo zrecenzować tą książkę, którą zaprezentowały służby rosyjskie. Będziemy starali się również, może nie w najbliższych dniach, jak nieopatrznie powiedział pan minister Graś, ale w najbliższych tygodniach czy miesiącach szczegółowo przeanalizować każdą z tez propagandowych rosyjskich. Ukaże się również specjalny dodatek do Biuletynu Instytutu Pamięci Narodowej, który to podsumuje.
Zmieniając temat, nic się nie zmienia. W przyszłym miesiącu publikacja na temat Aleksandra Kwaśniewskiego?
Tak, oczywiście.
Przedstawi go jako tajnego współpracownika czy ofiarę inwigilacji SB?
Poczekajmy na publikację. Będzie to obszerny tekst w naszym periodyku Aparat Represji w Polsce Ludowej.
No, oczywiście czekamy na publikację, ale chcielibyśmy wiedzieć już teraz coś więcej. Ta publikacja udowodni, że TW Alek to Aleksander Kwaśniewski, czy Aleksander Kwaśniewski to ofiara inwigilacji SB.
Nie ulega wątpliwości, że Aleksander Kwaśniewski został zarejestrowany jako tajny współpracownik bezpieki i to również potwierdził i podkreślił w swojej sentencji sąd lustracyjny.
Ale był też inwigilowany. To możliwe?
To jest standard, że Ludzie znajdujący się w takich sytuacjach mogą być również inwigilowani.
Czyli i to, i to.
To jeszcze raz powtarzam, to jest standard, że inwigilacja była możliwa.
Prezes Instytutu Pamięci Narodowej Janusz Kurtyka, dziękuję bardzo.
Dziękuję.